No witam was w kolejnym filmie na nowym kanale. Na samym początku, jeśli jesteś tutaj nowym widzem, no to zapraszam Ciebie do zostawienia subskrypcji, żeby nie ominął Cię nowy film, no bo może jak nie wiesz, to Ci powiem, ale na razie są codzienne filmy do tygodnia. Później zobaczymy, czy będą co drugi dzień, czy również, e, czy również będą codziennie. To wszystko też zależy od Waszej aktywności, czy będziecie coś takiego chcieli, czy nie. E, a w dzisiejszym filmie zajmiemy się trochę inaczej, nie będę opowiadał o zwierzętach. E, mam na myśli, że tak jak wspominałem już na e, filmie w, na pierwszym kanale, na głównym, pomyślę sobie, żeby zrobić takie cuda. A co z tych opon możemy zrobić? O, mój cień, super, witajcie. E, tak myślałem, bo zauważyłem na zagranicznym YouTubie, jak niektórzy hodowcy gęsi czy kaczek robią takie fajne cuda, że w kurniku układają taką piękną oponę, wrzucają do niej słomy i w takich oponach kaczki sobie elegancko znoszą jaja, bo jak wiecie, próbowałem tutaj zrobić, siema Zocha, próbowałem tutaj z tymi koszyczkami, tylko nie mam do czego ich za bardzo zamontować. Nie mam pomysłu, no też wiecie, z deskami, a to znów tam majsterkowanie, przybijanie. No i właśnie zauważyłem i zobaczymy, czy to będzie działało, bo właśnie gęsi lubią w takich zakamarkach jak gdzieś tu, czy gdzieś w paśniku, żeby tak mieć głęboko zakopać te jaja, żeby jakiś drapieżnik ich nie znalazł. A ja jestem tym drapieżnikiem i znajduję te jaja. Tak więc zobaczymy, może akurat jakaś gęś właśnie, czy też kaczka yy, zdecyduje się na niesie, żeby nieść takie jaja, ten, w takim pojemniku jaja. I wtedy będę zostawiał i zobaczymy, czy usiądzie, no bo nie oszukujmy się, jak ona zniesie tu w słomie, czy też tam w zakamarku w słomie, no to nie ma sensu zostawiać tych jajek, no bo jak nie ja je wezmę, no to albo je e, jakaś koza, czy też koń zdepcze, czy też widłami przebije, nie będę widział w tej słomie, e, albo też po prostu jak pies wskoczy tu do zagrody, no to zje to jajko sobie na śniadanie, czy tam kolację. No i dlatego jestem zmuszony zabierać te jajka, tak jak i tam. Nie chcę zostawiać gęsich jajek. Teraz mi właśnie kaczka zaczęła dwa znosić jaja. Już drugie dzisiaj zniosła. I tam zostawię, żeby sobie usiadła, tak jak ta kaczka. Tu jej pewno nie będzie widać za Big Beckiem, ale tam, jak wiecie, siedzi kaczka francuska. Naznosiła ona sobie tam chyba sześć osiem jajek. No ale z tym taka sytuacja wyglądała, że te jajka musiałem jej zabrać, bo akurat do inkubatora wkładałem wszystkie francuskie, tak więc mówię, no nie wiadomo kiedy ona usiądzie, czy usiądzie, zabiorę te jajka, ale położę jej dwa od biegusa, żeby wiecie, żeby miała jakieś tam jaja, żeby wiedziała, że może na nich usiąść. No i na drugi dzień ta kaczka mi usiadła i dołożyłem od biegusa i od półbiegusa, czy tam czubatych, zobaczymy co z tego wyjdzie. Wrzuciłem jej te jajka i usiadła, tak więc najlepiej właśnie jak kaczka sobie jedna znosi, zostawić jej, no bo jak kilka kaczek w tym samym miejscu znosi, to nie ma sensu, będzie trzeba później znów odgradzać, żeby tam jej nie donosiły, coś w tym stylu, bo wiecie jak to jest.
Ale dobra, ja nie przedłużam. Idę sobie po drugą oponę i zobaczymy, jak tam będzie pasować. Ja muszę sobie tutaj tylko większą mm, żarówkę, lepszą dać, bo to widzicie, jakie to jest słabe. I zobaczymy, postawimy, może akurat się uda i gęsi będą znosić. W kolejnych filmach będę właśnie chciał wam e, powiedzieć i opowiedzieć, czy one znoszą, czy są zainteresowane tymi oponami, żeby do nich znosiły jajka, czy nie. No bo no nie ukrywam, jest to fajna inicjatywa, jeśli macie jakieś stare opony. I niektórzy jak to niewłaściwie robią, nie mają co z nimi zrobić, wyrzucają je do lasu, no i zaśmiecają w ten sposób naszą przyrodę. No to lepiej oddać je, może ktoś przyjmie, a jeśli mamy gospodarstwo, kury, kaczki, gęsi, no to właśnie możemy sobie takie fajne zrobić e, pomieszczenia, no pomieszczenia, budki takie właśnie na znoszenie jaj, bo opona jest dobra, bo jest ciężka, kaczka jej nie, wyniesie, nie wyniesie i też to jajo jej tam raczej nigdzie nie ucieknie. Lepiej jeszcze właśnie powtykać tutaj słomy, żeby miała tutaj takie piękne gniazdo, żeby kaczce tam jajo nie wpadło i wtedy wychodzi na to na piękne jajo. No i też estetycznie jakoś źle to nie wygląda. Możemy, wiadomo, pomalować te nawet te opony. Będzie to jeszcze lepiej, czy jakieś przyozdobienia. Ale dobra, ja już nie marudzę, idę po drugą oponę, zamontuję tam lepsze światło i zobaczymy, gdzie to ustawić, no bo znów budować kolejne szopki takie lęgowe, no to też jest problem i kaczki nie chcą za bardzo w czymś takim nosić jajek. Tak więc dobra, idę po drugą oponę i zaraz się tam widzimy. Dobrze, tak więc najpierw zaniesiemy sobie te piękne oponki tutaj. Od razu skrzyneczki do widzenia, bo się w ogóle nie sprawdzacie. Do widzenia. Do zobaczenia w innych postaciach. Na trawę, czy też inny pokarm dla zwierząt. Chodź, oponko. I teraz gdzie ją ustawimy. Najlepiej właśnie mogę wam doradzić, że kaczki lubią właśnie w takich, nie na środku kurnika, tylko właśnie w takich miejscach, yy, gdzie będą mało widoczne. Może tutaj postawimy sobie tą oponkę. Może tutaj będą chciały znosić, bo jak widzicie, mają tutaj taką budkę, to dzisiaj mi zjasła kaczka, ale bym musiał deskami kombinować, bo mi wylatują. I w tym nie chcą, nawet jak była deska przybita, to nie chcą w tym znosić. Tak samo jak i tu mam taką, taki pojemnik, widzicie, ścielę słomą, one i tak tu się kupszczą i tych jajek nie chcą znosić. Tak więc pomyślałem, że no fajną inicjatywą właśnie by było z tej opony. O, tutaj dalej podsuniemy. Nie jest ona za wysoka, kaczka wskoczy, nie jest ona za niska. Jajka nie wylecą. Tak więc dobra, idę po słomę, zarzucimy i zobaczymy jutro, pojutrze w jakimś filmie opowiem wam, czy to działa, czy nie działa, czy kaczki i gęsi chcą w tym znosić jaja, czy też nie chcą.
No i jak oczywiście będą mi chciały znosić, to ich tutaj więcej naustawiam. I od razu wam mówię, że jeśli by to działało, to jeszcze właśnie fajnie by było jakąś deskę, czy coś w tym stylu, żeby przykryć tą oponę, żeby tak, wiecie, miały zacienione, bo kaczki właśnie w takich skrytkach lubią znosić, nie za bardzo na otwartej przestrzeni. Bardziej właśnie lubią znieść gdzieś tak w kącie, żeby nikt nie widział, żaden drapieżnik, że tam są ich jajka, no i mogą je łatwo złapać. Tak więc ja pościelę, wrzucimy sobie słomę do opony i jeszcze porozmawiamy chwilkę. Dobrze, tak więc napakujemy sobie trochę tej słomy, żeby tak jak wam mówiłem, jajka tutaj się nam nie gubiły. O, pięknie, a też kaczka będzie miała piękne gniazdo, czy też gęś, i będzie chciała w takim znosić. Zobaczymy, to wszystko jest praktyka. Ja wam właśnie będę chciał też na tym kanale pokazywać takie ciekawostki, czy też poradniki, jak fajne gniazda robić dla właśnie drobiu. O. No i zobaczcie, i powiedzcie, czy to nie jest piękne gniazdo. Kaczka czy gęś taka, którą natrze na jajo, to na pewno jej się coś takiego spodoba. Taka, taki, jakby to powiedzieć, no taki kątek gdzieś, żeby właśnie to jajo znieść. Moja kamera oczywiście, znaczy mój cień, co ja gadam. Dobra, tak więc napakujemy sobie tu. No i tak jak wam wspomniałem, jutro w jutrzejszym, może pojutrze filmie, jak zobaczę, czy gęsi będą zainteresowane i kaczki tym. No i właśnie wam będę chciał nagrać z tego film. No, no i proszę. I to by było wszystko i to jest cała logika. No nawet nie powiecie, że brzydko wyglądają takie gniazdko. No i też gęś właśnie będzie miała super, no bo te jajka jej nie wylecą. Dobra. No i zobaczymy. Tak jak mówię, jutro, pojutrze wam powiem, yy, czy coś z tych gniazdów wyszło, czy nie. Takie na praktykę, mówię, zrobię i zobaczymy. A jeśli wy yy, macie jakieś właśnie takie fajne ciekawostki, poradniki, jak zrobić przykładowo fajne właśnie gniazdo dla kaczek czy gęsi, typowo dla kur, czy też wykotniki dla królików, yy, czy coś w tym stylu, jakieś fajne właśnie takie struktury dla zwierząt, możecie się tym pochwalić na naszej grupie facebookowej Fani Zwierząt Hodowli Zwierząt. Link macie jak zawsze w opisie. Możecie dołączyć do tej grupy. Jeśli chcecie, żebym tą ciekawostkę czy też poradnik nagrał, no to oznaczcie mnie w tym poście. Ja odczytam, no i postaram się właśnie coś takiego również zbudować i nagrać, żeby więcej osób widziało coś takiego. Tak więc no zachęcam właśnie was do tego, czy też w komentarzu, jeśli nie macie Facebooka, no to w komentarzu możecie właśnie pisać typowe poradniki lub też do mnie na Messengerze. Również mój Facebook jest podany w opisie filmu. Możecie mnie dodać, nawet jak macie jakieś pytania, to możecie do mnie pisać. Ja staram się w przeciągu jednego dnia na wszystkie wasze pytania odpisać, no bo Często dużo ludzi do mnie właśnie pisze z zapytaniami o kozy, króliki, kury, co zrobić, gdy coś tam się dzieje, coś chorują. No i właśnie staram się zawsze odpowiedzieć, ale nie odpowiadam zawsze w tym samym momencie, co napiszecie, no bo uwierzcie mi, że dosyć, że mam tutaj obowiązki na gospodarce, jeszcze jest do tego szkoła, do tego jest jeszcze jest rodzina, no i jeszcze właśnie, żeby odpisać innym osobom. Tak więc nie stresujcie się, jeśli coś do mnie napisaliście, na pewno wam odpiszę. No to i tak więc to by było na tyle chyba z tego filmu. Trochę nudny, ale no taka ciekawostka, że właśnie jeśli macie jakieś zużyte opony, żeby zrobić takie gniazda, bo no fajna inicjatywa jest, nie będę oszukiwał was. Po co robić z drewna jakieś tam budki, coś, jak wystarczy zwykła opona. No i dajemy tej oponie również drugie życie, nie leży ona gdzieś w lesie, czy po rowach, czy w śmieciach, a możemy po prostu ją użyć, tak jak i właśnie niektórzy też przecinają napaśniki, to jest właśnie też fajna inicjatywa z opon. A i jeszcze jedno bym chciał właśnie wam dodać, bo zapomniałem, yy, czy też kury, kaczki, czy też gęsi lubią właśnie znosić też w gniazdach, gdzie już jakieś jajko jest, tak więc najlepiej jest podłożyć sztuczne jakieś jajko, yy, a z racji tego, że ja nie mam żadnego sztucznego, no to położę prawdziwe od półbiegusów. Yy, Może się gęś albo kaczka jakaś zainteresuje i sobie pomyśli, o jajko to ja też tu będę znosić, na pewno fajna miejscówka, skoro yy, moja koleżanka tutaj jajko zniosła. Tak więc o, zostawimy sobie po jajku, nie powinny zbić. No jeśli zbiją, no to trudno, lepiej kupić sztuczne, plastikowe, czy też inne, styropianowe, no bo wtedy mm, tych, te jajka się po prostu nie zniszczą. A z racji tego, że ja takiego jajka nie mam sztucznego, nie zakupiłem, no to można y, położyć, mm, położyć, położyć prawdziwe, ale najlepiej właśnie jest je podpisać, żeby było wiadomo, że to już jest to stare jajko. Jak ono tam będzie długo leżało, no to też już za bardzo się na jedzenie, czy też do wyklucia nie nadaje. Tak więc dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, to jeszcze raz zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to też zapraszam was na mój główny kanał Hodowla Zwierząt YouTube. Na nim również możecie zostawić subskrypcję oraz na nim też są codzienne filmy. Na tym kanale będą się pojawiały na, jak na razie codziennie o dziewiętnastej, a na tym głównym o osiemnastej. Tak więc zapraszam was jeszcze raz i trzymajcie się. Pozdrawiam was wszystkich ciepło. Pamiętajcie, piszcie wasze poradniki, wa-, wasze inicjatywy na jakieś karmniki, paśniki yy, i wszystko po trochu. Tak więc trzymajcie się, pozdrawiam was wszystkich ciepło jeszcze raz. No i cześć.